Cześć dzieci! Witajcie w pięćdziesiątym szóstym odcinku Małego Aha. Włożyłam rękę do miski z wodą. Po kilku minutach dzieje się coś zabawnego. Moje palce wyglądają jak rodzynki. Stają się pomarszczone i pomięte. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego po długiej kąpieli wasze palce i stopy stają się jak u małej żabki? Może myślicie, że woda wypija wodę z naszych palców i przez to się kurczą? Albo że nasze palce próbują naśladować fale na wodzie? A może to sposób ciała na pokazanie, że już dość kąpieli? To kreatywne pomysły. Ale prawda o marszczących się palcach jest jeszcze bardziej niesamowita. Żeby zrozumieć tajemnicę morskich palców, musimy zostać poznać naszą skórę. Nasza skóra to niesamowity strój, który nosimy cały czas. Ma specjalne właściwości i umie robić różne sztuczki. Wyobraźcie sobie, że wasza skóra na palcach to jak specjalna gąbka. Na zewnątrz ma bardzo cienką warstwę ochronną, jak niewidzialna rękawiczka. Ta warstwa nazywa się naskórek i chroni nas przed bakteriami i brudem. I tu zaczyna się przygoda z wodą. Gdy wasze palce spędzają dużo czasu w wodzie, ta ochronna warstwa zaczyna nasiąkać wodą. To jak gdy wkładacie gąbkę do wody, puchnie i rośnie. Ale uwaga, skóra pod spodem nie nasiąka tak samo szybko. To znaczy, że górna warstwa staje się większa, a dolna zostaje taka sama. Co się wtedy dzieje? Górna warstwa musi się gdzieś pomieścić, więc robi zmarszczki. To jak wtedy, gdy założycie macie za dużą koszulkę. Jeśli koszulka jest za duża, robi się na niej fałdy i zmarszczki, prawda? Tak samo dzieje się z naskórkiem. Staje się za duży na dłonie i robi pomarszczona. Ale czy wiecie, że to nie przypadek? Naukowcy odkryli, że te zmarszczki mają swój cel. Działają jak opony w deszczu. Pomagają nam lepiej trzymać mokre rzeczy. Spróbujcie tego eksperymentu. Po długiej kąpieli, gdy macie pomarszczone palce, spróbujcie podnieść mokrą szklankę. A potem porównajcie z suchymi, gładkimi palcami. Które lepiej trzymają? Te pomarszczone. Te małe rowki i dolinkach działają jak kanały, które odprowadzają wodę. Jak małe rynienki. Dzięki temu woda nie ślizga się tak łatwo i możecie lepiej chwytać. Nasze ciało jest naprawdę mądre. Te zmarszczki pojawiają się tylko tam, gdzie są potrzebne, na końcach palców i stopach. Reszta skóry się nie marszczy, bo tam to nie jest potrzebne. A czy wiecie, że marszczenie się palców kontroluje nasz mózg? To nie jest tylko zwykłe nasiąkanie wodą. Nasz mózg dostaje sygnał długo w wodzie i każe palcom się zmarszczyć. Nasi pradawni przodkowie pewnie bardzo potrzebowali tej umiejętności. Gdy musieli łapać ryby w rzekach albo chodzić po mokrych kamieniach, pomarszczone palce i stopy dawały im lepszą kontrolę.
Różne osoby mają różny czas marszczenia. Niektórzy dostają palce rodzynki po pięciu minutach, inni potrzebują trzydzieści minut. To zależy od grubości skóry i tego, jak szybko pracują nasze nerwy. A najlepsze w tym wszystkim? Gdy wyjdziecie z wody, zmarszczki znikają. Skóra wraca do normalnego kształtu, jakby nic się nie stało. Pamiętajcie, bardzo długie przebywanie w wodzie nie jest zdrowe dla skóry. Zmarszczki to znak, że już wystarczy kąpieli. Słuchajcie swojego ciała. Teraz już wiecie, dlaczego palce marszczą się w wodzie. To mądry wynalazek natury, który pomaga nam lepiej chwytać mokre rzeczy. Wasze ciało ma wbudowane opony przeciwpoślizgowe. Dziękuję wam, mali odkrywcy, za kolejną wodną przygodę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Małego Aha. A teraz sprawdźcie, jak długo potrzebujecie, żeby wasze palce stały się jak rodzynki.